A więc siemanka, widzowie, to jest kolejny filmik na tym kanale, sorki, że tak teraz czekałem, ale dzisiaj zwiedzimy sobie ten las, oto właśnie tutaj. No jeszcze nie minęła chyba pierwsza noc, albo już minęła. Pamiętacie poprzedni odcinek? No to dzisiaj tu sobie wrócimy. Ja od razu sobie polecę tutaj, bo wiem, chcecie ten las zwiedzić, bym zwiedził jakby. No i pozbieram sobie tutaj to drewno takie, by mieć sobie. No i że to jest takie nowe drewienko. I ogółem to jest drugi odcinek z tej serii, więc bardzo. A i dziękuję wam za takie lajki pod tamtym filmikiem. No, mi się to bardzo podoba, oczywiście akceptuję to, więc ogólnie możecie mi kliknąć lajka. No i poszukamy sobie jakiegoś miejsca dzisiaj do zrobienia sobie jakiegoś domu może, nie wiem, no w sumie to bym chciał coś tutaj porobić. No i to jest ten nowy las, da się to w ogóle zdobyć? O, no da się, no nie myliłem się. Więc jest, weźmy takiego kwiata. No i pójdźmy dalej, nie? Więc sobie pójdziemy trochę dalej. Jeszcze chyba dam sobie render distance mały, ustawienia, poziom widzenia taki trochę. Nie, okej. No, jakby. Chodźmy tutaj. No ten las wygląda, że nie był taki za wielki, ale okej. Chodźmy tutaj. W sumie to bym chciał znaleźć jakieś spoko, na przykład miejsce do bazy, nie? Czy coś w tym stylu. W ogóle to mamy jakąś jaskinię, ale ja chyba do jaskini nie jestem gotowy. Ojejcu. No trochę laguje mi, więc sorki za to również, ale dobra. No i co mamy do zrobienia? No mamy konie, tam dosyć widoczne. Ja chyba muszę sobie powiększyć serię na render distance. Pole widzenia. Okej. Okay. Graficzne. I render. No to też na przykład chunki. Zasięg symulacji, maksymalne FPS-y. Ale takie 90 na 100. Dobra, okej. No to możemy lecieć. Gdy mamy lekki render distance fajny, to można lecieć, nie? No myślę, że jeszcze sobie trzeba tutaj jakieś jedzenie dobyć. Chociaż mamy jakiś wielki cave.
Możemy zatem zajrzeć. Ja się boję tutaj jakiegoś mopka. Nie wiem. Jeszcze zajrzę, ile tutaj się nagrywa, bo trzeba to odpowiednio nagrać. Okej. Więc teraz idziemy dalej, nie? Ogółem to muszę. O, czyli tutaj byśmy mogli już zrobić portal. Okej, to tym się zajmiemy. Chyba tutaj ogólnie to sobie zajmiemy się w kolejnym odcinku, tym robieniem portalu, bo od razu chcę do Netheru. No i stawię sobie tutaj. Opsa. Ojej, to będzie trudne tam zejść bez obrażeń. Ojej. No to się obiłem, ale dobra. Więc będziemy mogli, ja chyba po odcinku bym mógł ogarnąć ten portal na spokojnie. Mamy tu jakiś węgiel tak ogółem. Dobra, jeszcze zajrzę sobie tu na co jest w okolicy i zobaczymy, co dalej, nie? No bo ja myślę, trzeba tutaj. Jak będzie gdzieś tutaj blisko wioska, to lecimy tam, nie? Chociaż coś myślę, że niestety nie. Dobra, poczekajcie. Ustawienia, ustawienia graficzne. No i zasięg renderu damy. Myślę, że mi komputer nie wybuchnie zaraz. Ale dobra. O kurczę, o kurczę bele. Chyba bym. <laughs> Ojej, okej. Albo nie, no lepiej zmniejszmy sobie to. No i nie wiem, ja w tym odcinku chyba to również zaraz nagram. Sobie po prostu zrobię, sprawdzę tutaj portal. No i możecie kliknąć jeszcze tego lajka. Co jeszcze tutaj mamy, no. W sumie to nic, niestety z tego odcinka wolę nie ryzykować, nie nagrać więcej, więc właśnie to chyba skończymy tutaj. Ale obiecuję, że jutro będzie odcinek zwiedzania Netheru, więc no, cześć widzowie, no i hej. Sorki za takie małe odcinki w ogóle, ale właśnie niestety mój program, jak to widzicie, nie może z tego zmieścić, więc dziękuję wam za ten film i no i cześć.